Witam serdecznie wszystkie ryby, ryby słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na wrzesień 2021 roku. Co Wam sprzyja w tym miesiącu, drogie ryby? 10 września Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Skorpiona i ustawia się w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie do Waszego znaku. Do 15 Mars, planeta energii, planeta działania, a do 21 Słońce, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, będą w Pannie, czyli naprzeciw Waszego znaku. Będą Wam pomagały, jeżeli chodzi o sprawy partnerskie, o sprawy współpracy z innymi ludźmi, wypracować nowe schematy działania. Już 2 września Mars, planeta energii, planeta działania, który, tak jak powiedziałam, jest w Pannie naprzeciw Waszego znaku, ustawia się naprzeciw Neptuna, czyli planety Waszej, która jest w Waszym znaku, która odpowiada za wyższe myślenie, za inspirację, za stronę artystyczną. Dobry czas na miłość, dobry czas na różnego rodzaju działalność artystyczną, ale niezbyt dobry dzień na konkrety, czyli podpisywanie umów, rozmowy o pracę, taką oczywiście zwyczajną, codzienną, a nie artystyczną. 5 września Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, współpracy z innymi ludźmi, biznesu, który jest w wadze, czyli nastawiony na kontakty z innymi ludźmi, na rozmowy, na dyplomację, ustawia się w bardzo dobrym aspekcie do Saturna, planety karmy, planety naszych ambicji. Tutaj dobry czas, jeżeli chodzi o rozmowy, jeżeli chodzi o finanse, jakieś negocjacje z bankami, tutaj na przykład oddłużanie, bo tutaj sprawy ukryte wchodzą w grę. Również bardzo dobry czas na różnego rodzaju praktyki duchowe, pracę z ezoteryką, pracę z oczyszczaniem, z uwalnianiem się od jakichś ograniczających przekonań, na pracę nad rozwojem duchowym, na medytację, wizualizację. Bardzo dobry czas. 7 września odbywa się nów Księżyca w Pannie. Nów w Pannie, czyli Słońce i Księżyc spotykają się w Pannie, odbywa się naprzeciw waszego znaku. Nów ma dobre aspekty, ponieważ Słońce który jest naprzeciw waszego znaku, ustawia się w bardzo dobrym aspekcie trygonu do Urana, czyli dla was dobry czas na nawiązanie nowych kontaktów, na jakieś kursy, szkolenia, które mogą wam dać szansę na podpisanie intratnych umów. Macie też szansę na poznanie w najbliższym otoczeniu kogoś nowego, kto was zaintryguje. Być może również Mars jest podczas tego dnia w bardzo dobrym aspekcie do Plutona, czyli wśród przyjaciół możecie nawiązać jakieś współpracę, jakieś kontakty, poznać kogoś ciekawego. Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, jest w bardzo dobrym aspekcie do Jowisza, planety szczęścia, ekspansji, czyli dobry czas na miłość, dobry czas na różne finansowe negocjacje, tak jak powiedziałam, z bankami, na staranie się o pieniądze, napisanie jakiegoś projektu, planu w tajemnicy, po cichu, który być może da nam jakieś dofinansowanie, jakieś pieniądze rządowe, tak? Także nów daje duże możliwości. Jedynym trudnym aspektem jest Wenus, która odpowiada za miłość, za pieniądze, w trudnym aspekcie do Plutona, czyli tutaj jakieś takie ograniczenia, być może okaże się, że nie z wszystkimi ludźmi da się dogadać, porozumieć, tak? Że być może nie wszyscy będą nam przychylni, tak? Albo my nie ze wszystkimi będziemy czuli się dobrze. 10 września Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Skorpiona i ustawia się w bardzo dobrym aspekcie do waszego znaku. Dobry czas na naukę, dobry czas na wyjazdy zagraniczne, dobry czas na rozwój duchowy, na poznawanie tajemnic, na przykład naukę ezoteryki. Tutaj zachęcam. <clears throat> 14 września tym razem Słońce, które jest w Pannie, czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, a ja pragnę zbudować jakiś nowy związek, wypracować sobie jakieś strategie, jakieś współpracę. Ustawię się naprzeciw Neptuna. Znowu dobry czas na miłość, dobry czas na działalność artystyczną, ale niezbyt dobry czas na rozmowę o pracy, na rozmowę o konkretach, na podpisywanie umów. Tutaj Neptun niestety nie sprzyja takim możliwościom. 15 września Mars, planeta energii, planeta działania, wchodzi do Wagi.
U Was w ogóle ten miesiąc jest bardzo mocno nastawiony na pracę ze sobą, ze swoimi lękami, ze swoimi jakimiś ukrytymi sprawami. Dobry czas, bardzo dobry czas na terapię różnego rodzaju, na rozmowę z innymi ludźmi. Tutaj polecałabym terapie grupowe, bo to jest w wadze, tak? Czyli wspólnie z innymi ludźmi możecie naprawdę bardzo dużo uzyskać. Również dobry czas na negocjacje, jeżeli chodzi o pieniądze z partnerem, z instytucjami różnego rodzaju, to tak. 17 września Słońce ustawi się w dobrym aspekcie do Plutona, czyli naprzeciw Was jest Słońce, czyli dobry czas na rozmowy z przyjaciółmi, na współpracę z nowo poznanymi ludźmi, na przemianę, jeżeli chodzi o te relacje, o te kontakty. Być może poznacie kogoś ciekawego na partnerstwo wśród przyjaciół, wśród znajomych, wśród nowo poznanych ludzi. Podczas tego dnia mogą się ujawnić jakieś wasze też ograniczenia, lęki, ponieważ ta Wenus, która jest w Skorpionie, która odpowiada za miłość i za pieniądze, ustawi się w trudnym aspekcie do Saturna, czyli tutaj ona chciałaby się rozwijać, chciałaby czegoś nowego, chciałaby na przykład, nie wiem, może wyjechać za granicę, ale tutaj się obawia, ma lęki. Dlatego mówię, dobry miesiąc dla Was na pracę terapeutyczną, na uwalnianie się od lęków, od swoich ograniczeń. 20 odbywa się pełnia w rybach, czyli w Waszym znaku. Pełnia jest dobrym czasem na zakończenie pewnych spraw i otwieraniem się dzięki temu na coś nowego. Tutaj pełnia mi pokazuje, żeby uwalniać się od ograniczeń, że dzięki rozwojowi duchowemu i otwieraniu na świat możecie naprawdę poradzić sobie z tym, wspólnie z innymi ludźmi. Podczas pełni Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, kontaktów z ludźmi jest w bardzo dobrym aspekcie do Jowisza, planety szczęścia, rozwoju, ekspansji, czyli tutaj łatwość uwalniania się od swoich ograniczeń, od takiego negatywnego myślenia. Bardzo dobry czas na rozwój duchowy, na różnego rodzaju medytacje, pracę z energiami, pracę z ezoteryką, która może być pomocna dla Was, dla Waszego rozwoju. 22 września Słońce wkracza do Wagi, czyli Wy będziecie chcieli negocjować z innymi ludźmi, negocjować z bankami, starać się o jakieś pieniądze. Będziecie chcieli tutaj rozmawiać być może z psychologiem, z coachem, czy z jakąś wróżką, czy z kimś, kto się zajmuje rozwojem duchowym, na przykład z astrologiem, o swoich ograniczeniach po to, żeby się z nich uwolnić i wreszcie z nimi rozprawić. Tutaj, tak jak powiedziałam, Również gdy Słońce wkracza do wagi tego 22, Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, ustawia się w trudnym aspekcie do Plutona. Może być przy tym trochę takiego negatywnego myślenia. Być może wrócą do Was jakieś takie doświadczenia z ludźmi, z którym kiedyś zaufaliście i Was zawiedli. Jakieś lęki, jakieś takie obawy mogą się w Was uruchomić. 23 dość trudny dzień, taki nerwowy, ponieważ Wenus, która jest w Skorpionie, która odpowiada za miłość, za przyjemności, za pieniądze, ustawia się naprzeciw Urana, planety rewolucji, planety nieprzewidywalności. Tutaj może nagle dzięki temu, co się nauczycie, dzięki swojemu rozwojowi, zobaczycie, że na przykład w waszym jakiś konflikt w najbliższym otoczeniu, jakaś taka pyskówka słowna, tutaj kłótnie, konflikty o pieniądze, kłótnie w partnerstwie, z sąsiadami, z rodzeństwem, więc tutaj uważajcie. 25 fajny dzień, ponieważ Mars, planeta energii, planeta działania, która jest w wadze, ustawi się w bardzo dobrym aspekcie do Saturna, planety karmy, planety naszych ambicji. Tutaj mamy łatwość takiego uwalniania się od różnych starych schematów, jakichś nawyków, od swoich lęków. Bardzo dobry czas na ezoterykę, na naukę ezoteryki, na pracę z kartami, z astrologią, z tarotem, z energiami, na uwalnianie się z różnego rodzaju wspólnie z innymi. Bardzo fajny czas na przykład na taniec spontaniczny, na pracę z ciałem, z emocjami poprzez ciało, na masaż uwalniający, na przykład lomi lomi. Także otwierajcie się na to. 27 września Merkury, planeta komunikacji, naszego myślenia, biznesu, wchodzi w retrogradację, więc pewne rzeczy zaczną się cofać, zatrzymywać. Podczas retrogradacji Merkurego, która trwa około 3 tygodni, staramy się nie podpisywać umów, nie rozpoczynać nic nowego, ponieważ jest to czas jeszcze, który dostajemy na przemyślenie, na zastanowienie się, czego chcę, czy na pewno chcę to zrobić z tymi ludźmi, czy jeszcze trzeba coś dopilnować, coś zrobić, aby tutaj w tym przypadku na przykład się od czegoś uwolnić, od jakiegoś nałogu, czy od jakiegoś uzależnienia innego rodzaju, uzależnienia od ludzi, uzależnienia od zamartwiania. Tutaj dostajemy trochę czasu jeszcze, żeby pewne sprawy przemyśleć i omówić je z innymi ludźmi. I miesiąc zakończamy bardzo pozytywnie, ponieważ Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w trygonie, czyli w bardzo dobrym aspekcie do waszego znaku, Ustawi się tutaj w bardzo dobrym aspekcie do Neptuna, czyli dobry czas na miłość, dobry czas na rozwój siebie, na spełnianie swoich marzeń, na naukę, na sprawy artystyczne. Jeszcze podczas tego dnia Słońce ustawia się w bardzo dobrym aspekcie do Saturna, czyli tutaj dobry czas na rozwój, na różnego rodzaju projekty artystyczne, które mogą nam przynieść pieniądze, na staranie się o pieniądze, na przykład aby zrobić jakiś projekt, pokazać coś, co robimy światu. Więc ja, drogie rybki, życzę Wam wspaniałego miesiąca. Macie duże szanse, duże możliwości, wykorzystajcie je. Wenus działa na Waszą korzyść. Tutaj czas na rozwój, czas na naukę, być może na jakieś studia, na rozwój ezoteryczny, na rozwój duchowy. Bardzo dobry miesiąc na różnego rodzaju terapię, pracę z psychologiem, z coachem, z astrologiem. Wykorzystajcie to, bo macie dużą łatwość uwalniania się od różnych lęków, różnych traum, różnych uzależnień. Ja ze swojej strony zapraszam oczywiście na konsultacje astrologiczne, jeśli ktoś potrzebuje. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.